Siemaneczko, z tej strony Maciey 951 i dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. Jest to już trzeci odcinek. Zapewne tego odcinka bym teraz nie nagrywał, gdyby nie to, że wyszedł właśnie kolejny Megabox. Ja tutaj spojrzę, jakie mamy szanse, ponieważ szanse mogły nam urosnąć, ale nie urosły. Nasze postacie wyglądają aktualnie tak. Więc z Megaboxa równie dobrze możemy sobie dropnąć taką Rozę lub nic. Więc tak, może zagrajmy sobie najpierw jedną grę. No to zagrajmy w sumie Coltem na przykład. I po tej grze, albo po jeszcze jednej zobaczymy jeszcze, otworzymy sobie tego Megaboxa. Oczywiście zachęcam cię do zostawienia suba i łapki w górę. Aktualnie ta seria nazywa się Od zera do Brawlera, więc po prostu pomyślałem, że sam tą nazwę wymyślę. Ponieważ jakoś tak tych komentarzy tam nie było po prostu na temat tego, jak ta seria się ma nazywać, więc sam po prostu to wymyśliłem. Zaczerpnąłem przy okazji trochę tej nazwy z kanału mojego, który prowadzę z Exuriosem. W sumie to już bardziej kiedyś prowadziłem, ponieważ teraz już praktycznie nie prowadzimy tego kanału. On jakby trochę umarł. Więc no, jeżeli chcecie reaktywacji tego kanału, to także zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie tutaj 10 łapek w górę, to go reaktywujemy. Więc no, naprawdę musicie się postarać. Więc no. My w tej grze mamy już 10 Power Cubesów. Spróbujemy pokonać tą Rozę. No akurat to było przeciętne. Przeciętnie łatwe. Tak to ujmę. Top 2. Została chyba tak, Shelly została. No Shelly z Coltem, no co powiedzieć mogę? Że Colt na daleko jest lepszy. No niestety i Shelly spotkał marny los. Zobaczymy, bo nie wiem, czy ja przypadkiem... O nie, nie będę miał kolejnego levela, już myślałem. Zobaczymy w ogóle, co dzisiaj nam się uda wbić. Teraz otworzymy sobie tego megaboxa i co będzie? Czwórka. Ciekawie. Szczerze myślałem, że powinna być piątka. Ale czwórka też zawsze dobra. Więc no, myślę, że teraz troszeczkę pucharków wbiję. I widzimy się po tej grze. Dobra, aktualnie mamy top 2. Tutaj postanowiłem po prostu dalej nagrywać. Ponieważ jak mamy top 2, to może się ciekawie dziać.
Więc spróbujemy tego El Primo pokonać. Mam nadzieję, że się uda tutaj. Widać, że jednak, no, że jednak się udało. Więc kolejna gra wygrana. Plus 10 pucharków. Kolejne 88 punktów. Jestem w sumie ciekawy, ile nam jeszcze zajmie wbijanie tego megaboxa. Zobaczymy. Myślę, że widzimy się po kolejnej grze. Jednak zobaczycie tę grę. Tutaj spróbujemy oczywiście to wygrać. Przed chwilą widzieliście ulepszanie postaci i ta śmieszna akcja, jak wyświetlił mi się powiadomienie, że będzie za chwilę mecz w lidze francuskiej, a ja go nie mogłem usunąć z ekranu, bo ciągle klikałem cofnij. Więc no tutaj taki śmieszny fail na odcinku. Więc no zawsze zdarzają się jakieś śmieszne rzeczy. Zawsze właśnie musi być jakiś fail. Fail. O, dobra. I tutaj świetnie sobie zabraliśmy to wszystko. Tutaj kolejny gościu leży. Został nam tylko ten w sumie, który wygląda na trochę bardziej ogarniętego, niż się wydaje. No i tutaj wygraliśmy kolejną grę. Jesteś numerem 1, plus 10 pucharków. Ile znowu będzie tych punktów? No i dalej 88, więc mamy Big Boxa, którego sobie teraz otworzymy. Aha, jednak jeszcze go nie mamy, więc widzimy się po tej grze. Aktualnie zaczęła się gra, a ja postanowiłem, że zrobię coś śmiesznego, czego jeszcze nie robiłem, więc zrobimy magiczne przejście i pyk. No i jesteśmy z powrotem. Tutaj odbierzemy sobie nagrody z Alei Pucharków. Tutaj 25 punktów mocy. No i mamy Big Boxa. Dobra, była chwilutka przerwa, była chwilowa przerwa, Boże, co ja gadam. No i mamy Big Boxa 3. No i chyba będzie postać, proszę Państwa. I co to będzie? Ja to sobie zakryłem postać po prostu, żeby widzieć sam kolor. Ale Daryl myślę, że jest dobrym dropem, więc skoro właśnie go dropnęliśmy, myślę, że sobie możemy zagrać, więc widzimy się już w grze. Jesteśmy już w grze, na początku zazwyczaj są takie krótkie lagi, więc tym się nie przejmujcie. No i spróbujemy oczywiście tę grę wygrać. Jako już to jest to pierwsza gra Darylem, to właśnie spróbujemy tę grę wygrać. Miejmy nadzieję, że się uda. Jezus Maria, ile to jest skrzynek? Spoko, bo jakby wszystkie oczywiście były na naszym koncie.
Więc spróbujemy je pozbierać. Chociaż, że ten Barley mnie bardziej kusi niż te skrzynki. No i lag. Dobra, pozbierane Power Cube z Barleya. Naprawdę bardzo dużo tych skrzynek. O Jezus Maria, jak laguje. Co się dzieje? Wielkie starcie, tak o nagle. Miejmy nadzieję, że mnie nie wywali z Brawl Starsa przez tego. Przez to, że zostanie utracone połączenie. Co się dzieje? Internet mam. Dobra. Co się dzieje? Jaka akcja? Czemu akurat zawsze na filmach musi mi lagować, a jak se gram po prostu po filmach, na przykład na moim koncie, albo ja ogólnie jak nie nagrywam, to mi musi akurat nie lagować. Więc wygrana pierwsza gra Darylem i myślę, że to by było na tyle z tego filmu. Zostaw suba, łapkę w górę oraz łapkę w górę. Możesz oczywiście napisać jakiś miły komentarz, bardzo mi będzie miło. A ja się z wami żegnam, więc siema!